Cześć, witam wszystkich serdecznie w środę 16 czerwca. Wzięłam sobie jeden dzień urlopu, żeby sprawdzić, jak tam wygląda sytuacja w lesie po tych sobotnich opadach deszczu. Rozważałam różne miejscówki na dzisiaj, na przykład Bardo, Kłodzko, Pogórze Kaczawskie. Jednak siła przyciągania gór sowich wciąż jest zbyt wielka, żebym mogła ją zignorować. Oto jestem w okolicach Świdnicy. Zamierzam rozejrzeć się po kilku swoich tutejszych sprawdzonych miejscówkach w Bystrzycy Górnej, Lubachowie czy oczywiście niezawodnej Michałkowej. Zaczynam od dębowej usiadkowej górki, którą odwiedziłam ostatnio 3 dni temu w niedzielę wieczorem. Rosły wtedy 3 borowiki usiadkowane, malutkie zupełnie. Zobaczymy, czy sytuacja się w ogóle zmieniła. Teraz mam zdecydowanie więcej światła, bo wtedy było już praktycznie ciemno. Późny wieczór i chmury. A dzisiaj ładny, słoneczny dzień. Bardzo jestem ciekawa, nawet widać tu jakieś ślady wilgoci, chociaż ślady, niestety tylko ślady. No ale zawsze coś. No dzień dobry. Jest pierwszy borowik usiadkowany, ale jestem prawie pewna, że jest to jeden z tych, które znalazłam już w niedzielę. Mimo że jest malusieńki, to jak go tutaj dotykam na trzonie, to już czuć, że jest miękki, robaczywy zapewne. Ale za to gdzieś tam mi mignął jakiś jeszcze jeden i tego raczej nie widziałam w niedzielę. Gdzie on był? O, jest, dobra, słuchajcie, ten jest większy, zdecydowanie. A na pewno go nie widziałam, bo bym sobie odsłaniała do zdjęć. Trawkę bym tutaj czyściła. Ten ładny. No zobaczymy, nawet się wydaje niezły. Będzie najpierw sesja zdjęciowa, a potem sprawdzimy gościa. A to jest gnieźnik leśny, storczyk. Nie posiada liści ani chlorofilu i żyje w symbiozie z grzybami. To może być dla nas dobra wiadomość. Jest ich tutaj trochę, tych gnieźników.
Już raczej w formie zejściowej. Gnieźnik leśny. To jest też chyba jeden z trzech usiadków, które znalazłam w niedzielę. Sporo podrósł. Bardzo, bardzo niewarty brania nawet. No powiem Wam, że myślałam, że sytuacja się tutaj o wiele lepiej rozwinie do dzisiaj, a praktycznie nic się nie wydarzyło, więc zaraz się będę stąd zawijać. Największe atrakcje gminy Walim. Trzeba przyznać, że sporo się tu dzieje. Można by kiedyś przyjechać po prostu turystycznie. Ale dla mnie i tak największą atrakcją gminy Walim są borowiki sosnowe w Michałkowej, które idę zaraz obczaić. Póki co zatrzymałam się jeszcze w trzecim, zupełnie nieznanym sobie miejscu w Michałkowej i trafiłam od razu praktycznie na absolutnie modelowego borowika usiadkowanego. Wygląda przepięknie. Zaraz Wam pokażę. Jest cudny, po prostu boski. Sami spójrzcie, jaki jest przepiękny, po prostu idealny, modelowy. Kapelusz ma ładny, taki brązowo-karmelowy, zamszowy, a trzon, widzicie, ma bardzo gruby, beczułkowaty i co ważne, jest na nim siateczka. Stąd nazwa borowik usiadkowany. No, prześliczny. Ciekawe, czy będzie jeszcze więcej. Ach, zabawne. Wystarczyło wstać do zdjęcia, żeby wyciągnąć aparat i sfocić tego pięknego usiadka i mam odpowiedź na swoje poprzednio zadane pytanie. Ciekawe, czy będzie tu więcej. Kocham Cię, Michałkowo. Jesteś boska. No więc tak, tu jest nasz uprzednio sfotografowany model. Koło koszyczka jest taki maluch. A tam dalej, jak właśnie sobie wstałam, już może widzicie, bo akurat słońce teraz ładnie na nie operuje. Ten po prostu przepiękny ma kolor kapelusza. Patrzcie, z jakimiś takimi złotymi refleksami. Absolutnie bajeczny.
I tutaj jeszcze ostatni śliczny usiatek. Przez chwilę ich nie obieram, żeby Wam pokazać, jak mogłyby wyglądać, gdyby były zdrowe, ale niestety nie są. Ach, piękne są. Piękne, piękne okazy borowików usiatkowanych. Smacznych, zdrowych grzybów jadalnych. Powiem Wam, że Michałkowa nie przestaje zaskakiwać. Właśnie trafiłam na bardzo rzadkie w Polsce borowiki żonkilowe, a właściwie krasnoborowiki żonkilowe już. I jest to moje pierwsze spotkanie z tym gatunkiem borowików. I tu drugi. Dobra, idziemy razem po grzyba, obejrzeć sobie grzyba. Ogromny, piękny grzyb, z daleka piękny i jak chodzi o rozmiar piękny, bo według moich standardów taki duży grzyb to nie będzie już jakaś wielka radocha, ale wspaniale tam rośnie na szczycie tej góry, pilnuje tutaj całego lasu. Zaraz go zobaczymy z bliska. Nie wiem, czy już go tutaj na filmie widać. Ja go widzę bardzo, bardzo wyraźnie. No, potężny, potężny. Patrzcie. Ogromniasty, też pewnie stary borowik sosnowy. Że też go ostatnio nie zobaczyłam. Jestem w szoku, naprawdę. Dzisiaj mamy środę, ale od kiedy byłam tutaj ostatni raz w sobotę, powyrastało trochę nowych krasnoborowików ceglastoporych. Nawet takie totalne maleństwa można znaleźć. Przebijają się jakoś przez tą totalnie suchą glebę.
Muszę przyznać, że pod względem spokoju w sercu i w duszy to dzisiaj jest tu o wiele przyjemniej, bo chociaż ostatnio padał deszcz i było to cudowne, ale potem rozszalała się wichura i naprawdę wychodziłam stąd nieźle spanikowana. A dzisiaj naprawdę przyjemny, ciepły dzień, nie za gorący, ale mogłoby być chłodniej też w sumie. Ślicznie jest. Można też tutaj trafić na bardzo fajne kamienie. Ten się pięknie mieni. Jakoś też przez tą suchą glebę przebijają się muchomory czerwieniejące. Muchomor czerwieniejący, tak samo jak borowik usiatkowany, też prawie zawsze jest zaczerwiony. Ależ mi się wreszcie trafił przepiękny okaz krasnoborowika ceglastoporego, ceglasia miłego. Wreszcie ciemnobrązowy kapelusz zamszowy, bo dzisiaj miałam wcześniej same takie z tych jasnych, a ten tutaj się chyba uchował w cieniu i piękne kolorki nabrał. Dotarłam do tej trzeciej, swojej najulubieńszej, najbardziej grzybodajnej, najbardziej sprawdzonej miejscówki, ale tutaj dzisiaj akurat nic praktycznie nie ma. Dlatego też cieszę się, że byłam tak długo w tej drugiej, tej, którą odkryłam dopiero w tym roku, bo tam było dzisiaj naprawdę przyzwoicie. No i też te krasnoborowiki żonkilowe, super znalezisko, naprawdę highlight dnia. No i fajnie też, że zatrzymałam się w tym miejscu, gdzie były takie bardzo śliczne borowiki usiatkowane. Co prawda wszystkie robaczywe, mimo że tak ładnie wyglądające, ale przyjemnie było je znaleźć. Jestem bardzo zadowolona z wyboru dzisiejszego miejsca. Cieszę się, że były to Góry Sowie. Naprawdę całym sercem uwielbiam, uwielbiam to miejsce. Na razie chyba zrobię sobie przerwę w jeżdżeniu do lasu. Ta susza to jest jednak dla mnie za dużo. Mam nadzieję, że będzie padać. Póki co przerzucę się po prostu na życie miejskie. Las bardzo, bardzo potrzebuje wody.
Trochę grzybów wciąż jakimś cudem jeszcze rośnie, ale pod wpływem tych upałów i suszy tracą swoje cechy charakterystyczne i nawet czasem trudno rozpoznać gatunki. Coś tam dzisiaj wpadło do tego koszyka, ale w sumie jestem zdziwiona naprawdę, bo jest masakrycznie sucho, serio. Ale żeby zakończyć trochę bardziej optymistycznym akcentem, mam nadzieję, że ten kolejny wypad do lasu to już niedługo, że się rozpada, że następnym razem przyjadę do lasu i będę chodzić w kaloszach, w błocku, że będzie się można sztachnąć zapachem mokrej ziemi. Tego sobie i Wam życzę. Mam nadzieję, że dzisiejszy spacer po lesie Wam się spodobał. Zapraszam Was jak zwykle też serdecznie na mojego bloga pieprznik.pl. Trzymajcie się, hej! Chyba na otarcie łezek tutaj na koniec widzę coś bardzo, bardzo przyjemnego, bardzo zamszowego. Ach, tak, coś pięknego. Ach, patrzcie, jakie trojaczki. Często właśnie jak tak mi się robi, czworaczki nawet. Zaraz pokażę z bliska. Jak mi się tak smutno robi, taka rzewność jakaś mnie dopada i poczucie, że muszę się pożegnać z lasem, to ta matka natura zawsze mi zrobi taki prezent na koniec. No czy to nie piękne? Piękne, po prostu piękne. Cudne i też takie zamszowe, takie brązowe, takie piękne i młode, ale nie za młode. Ech, no piękne. Patrzcie. Piękne. No teraz zrobiło mi się weselej, naprawdę. A tu jeszcze czwarty babyś. No to nie wiem, może jednak w weekend <laughs> gdzieś uderzę. Nie na wino do miasta, tylko gdzieś do lasu. No zobaczymy. Papa, trzymajcie się serdecznie. Papa.